Siema widzowie, witam na live. To jest pierwszy live na moim kanale.
Witam.
Ze mną jest Buklak.
Witamy. Witamy.
Ja już sobie daję podgląd, żebym też widział.
Ja właśnie też se muszę dać, ale możecie wbijać na serwer IP to mythicmc gameshare.pl.
Dokładnie.
O, jest! Dobra, jest.
Dobra, jeszcze zresetuję timer, bo jest źle ustawiony.
Czekaj. Ja sobie teraz ustawiam podgląd.
Po prostu widzowie zresetuję timer, żeby było, że godzina.
No, jest na razie 50 sekund.
Dobra, to jestem. Mogę was oprowadzić po mojej bazie. Tutaj mamy takie ognisko. Takie fajne.
Czekaj.
Tu jest taki magazyn.
Ile jest osób?
Jakby.
Jedna.
Są jakieś itemy.
Jest jedna osoba na mapie.
No, witamy, witamy. Napiszę na czacie.
Napisz, że jest live'ik. Czy można wbijać na live'ika?
Dobra. Przespamiłem 3 razy. Tutaj mamy jakieś takie rzeczy, taka kuźnia. To robił ten Rocky Piotr. Nawet spoko. Nie wiem po co w sumie. No ale spoko nawet. Ty, Buklak, gdzieś tu jesteś?
No ja też nie wiem. Nie, na spawnie jestem. Rzeczy na rynek wystawiam jakieś niepotrzebne.
Spoko. Mogę jeszcze pokazać, to jest taka kolejka.
Żeby...
No i mamy też klucze na opening. Tylko jak trochę będzie osób na live, to wtedy zrobimy openingi.
No.